Witam. Jak widzieliście wczoraj, robiłem kuchnię. Nie jest to prawda jakiś wielki tam remoncik czy coś, pomalowane i dolne szafki robię pomału sobie. Tam jeszcze dużo jest do zrobienia, to nie jest tak, bo jeszcze te szafki muszą mieć drzwiczki, wzmocnienia i tak dalej, blat. Blat najdłużej będzie ten, bo teraz będę musiał to wszystko zrobić tak, żeby było równo. Mam takie właśnie drewniane klocki, które będą właśnie do tego służyły, no i blat będzie kosztował, ale póki co to nie stać mnie na to. W przyszłości to będzie kupione. Póki co będzie tak jak teraz, muszę tylko równe klocki wyciąć i później się podkłada, powiedzmy coś, żeby było wyżej czy niżej. Tak mnie komar upierniczył. Podsumowanie tygodnia. Jeśli chodzi o filmiki, komentarze, pytań nie ma, bo to jeszcze jest malutki kanał. No nie będę też jakoś tam zanudzał was opowieściami i tak dalej. Jeśli chodzi o kuchnię, czemu tak, a nie ten? Mam dosyć tych kupnych, drzwiczki odlatują, wszystko się psuje. Ja mam dosyć takiego tam kupić i za dwa dni się coś psuje. No to dziękuję bardzo. Ja wiem, jak to skręcałem u pewnej kobiety, to szkoda słów. Meble eleganckie, a co do czego to dziadostwo. To jest za cienka płyta po prostu. Gdyby były grubsze te płyty, to można dokręcić tego, a weź odkręć sobie teraz szafki, powiedzmy odkręć szuflady i spróbuj wsadzić z powrotem. Ściągnij wszystko. Zobaczysz, że się nie uda. Przynajmniej czasem brakuje tych śrubek, nie są dobrze powiercone. A kombinacje takie alpejskie. Dlatego wolę sobie zrobić ten, no i koszty, tak? Ja praktycznie te płyty zamówiłem już dawno, dawno temu. Jeszcze będę robił szafę u syna, więc możecie oglądać, jeśli chcecie.
Szafa będzie dlatego, że też mam dosyć trzymania na wierzchu rzeczy. No, później warsztat trzeba zrobić taki malutki w skrytce. Nie wiem, no jest roboty dużo, ale to koszty finansowe to wiadomo, najwięcej sadzą. Jeśli chodzi o filmiki, nagrywam codziennie. Myślę o drugim też kanale, żeby zrobić taki o różnych zabytkach, tak? Nie wiem, planuję przynajmniej, tak? Bo w następnym tygodniu może mi się uda wyjechać w jedno miejsce, zobaczyć. No daleka podróż jak na rower. No, ale kusząca. Zobaczmy. Jeśli pojadę, no to założę filmik. Nowy kanał drugi będzie o podróżach. Wiadomo, że tam filmy nie będą często, no bo to zależy od ludzi, jak będzie często ludzie ten. Będą też może urywki z lasu też tam. A dwa, że no też taka wyprawa to kosztuje, jeśli chodzi o to, żebym brał wolne w pracy, tak, no to jeśli by się to zwracało, no to tak, ale jeśli się nie będzie zwracać, no to raz będzie na miesiąc, powiedzmy, filmik. Ale będzie powiedzmy albo trzy z jednego powiedzmy miejsca, tak, bo też nie będę robił jakieś długie tam filmy. Komentarze, no był tam jeden taki, co mówił, że jestem jego kolegą. Kolego, czy ty jesteś chory, czy ty się leczysz, czy coś tam jakoś tam było. No wiecie. Przejmuję się tym bardzo, chłopie, kiedy zresztą jesteś moim kolegą. No chyba, że jesteś chory i się boisz powiedzieć. No nie bój się. Nie wiadomo. Może chory, może nie. Co będzie na kanale następne? Bo tak, to fajne komentarze. Oczywiście pozdrawiam wszystkich, co komentują i zapraszam na ich kanały. Będę tam sobie gdzieś podpinał. Na kartce muszę sobie zapisać T D i pokażę zawsze wam, żebyście też pamiętali o tych kanałach.
Yy, może będzie kiedyś znowu jakiś odcinek z gotowania, ale to tylko zależy od Was. Płytki mam na sprzedaż i części od komputerów. No zobaczymy, czy ktoś to kupi, czy nie. Na razie wystawiłem u siebie na moich tutaj. Mam płytę główną od komputera, zasilacze, jakieś tam pełno pierdół do komputera. A płytki to ogólnie płytki od y, po prostu telewizorów i tak dalej. Też to mam już tam naszykowane. Nic, kawka się robi, więc tyle. Na następny raz pogadamy, chyba że zrobię dwa odcinki z pogawędki.